Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejną pomocą dydaktyczną, ale jakże fajną, e, przygotowaną przez Lamimamę. A co to będzie? Zaraz się dowiecie. Zapraszamy na film.
Cześć!
Kochani, tym razem będziemy uczyć się o zawodach. Bardzo fajna pomoc przygotowana przez Lamimamę. Zobaczcie, ile plansz z zawodami jest. O,
Ja bym chciała... No, może...
takie, takie. Naprawdę dużo tych plansz. Także no, w końcu mamy dużo zawodów. To nie dość, że uczymy się nazywać zawody, akurat w, na etapie przedszkolnym, takim jak Michalinka jest, ona się właśnie uczy o zawodach, poznaje e, również elementy, które mm, należą do danego zawodu. I słuchajcie, właśnie to wszystko nam się bardzo dobrze przyda, bo będzie Michalinka musiała to wszystko dopasować. Pokażę Wam tylko, że z jednej strony, zobaczcie, może ktoś woli kolorowe obrazki. Macie z jednej strony, poczekaj Michalinko, kolorowe, a z drugiej strony zwykłe białe. Zależy, jak dziecko, do czego dziecko przyciąga uwagę. Czy do koloru będzie zwracało uwagę, czy może jednak będzie dopasowywało do takich kart biało-czarnych. I teraz do tego mamy, zobaczcie, ile kartoników z różnymi elementami, symbolami, które kojarzą się z danym zawodem. I ja to wszystko musiałam powycinać. Zalaminowałam, bo mi wtedy posłuży to na więcej i będę mogła ze swoimi przedszkolakami właśnie to ćwiczyć. Czy będą potrafiły dzieci dopasować do danego zawodu wybrane elementy. I zaraz zobaczymy, jak to Michalince pójdzie. Bardzo, słuchajcie, fajna, naprawdę fajna pomoc. I zobaczcie, ile tego jest. I to wszystko znajdziecie na fanpage'u Lamimamy. Do kupienia jest ta pomoc. Możecie również zajrzeć do niej na stronę internetową i zobaczycie, jakie inne pomoce Lamimama oferuje. No to co, a my jedziemy, tak? Będziesz dopasowywać?
Tak.
Dobra. Kochani, Misia teraz sobie wybiera kartę. Pokażemy, pokażemy Wam, jak to właśnie wygląda. Którą wybierasz? Kolorową. Tak myślałam, że Ty wybierzesz kolory.
Bo jest balecznica.
Tak, ale Michalinka musi najpierw nazwać mi te zawody. Ja Wam pokażę, jak, jaką wybrała planszę.
No to Michalinka nazywa zawody. Co to jest? Jaki to będzie zawód? No, jak myślisz? Pan tutaj z takim kapeluszem, w kaloszach, z łopatą.
Na wsi?
No dobrze, na wsi kojarzy ci się, że to będzie wieś. To jak się nazywa taka, ta, taki zawód?
Hmm.
Osoba, która właśnie mm, jest tak ubrana w takie specjalne ogrodniczki, koszule. Jest to farmer, jakiś rolnik, tak? No dobra, kto to może być to?
Weterynarz.
Weterynarz. Weterynarz, no dobrze, bo jest zwierzątko i pani ma fartuch, prawda? I pod spodem jest jeszcze taki specjalny strój. A następny to?
Baletnica.
Baletnica to?
Żołnierz?
Tak. O.
Mm.
A to będzie farmerka.
Farmer.
No, tu był pan, a tu będzie teraz pani. Tak.
Detektyw.
Detektyw. Bardzo dobrze nazwałaś. No to teraz twoim zadaniem, zobacz, jest dopasować obrazki do danego zawodu. Proszę bardzo, szukaj sobie. O, już coś tam znalazłaś. Co to jest?
Tiara.
Tiara. No dobrze, może być tiara, diadem. Dobrze, co dalej? Proszę bardzo, szukaj, szukaj. Musimy porozkładać, co? Żebyś dobrze widziała. O, zwierzątka do farmerki, dobra. To akurat zwierzątka, które można spotkać gdzie?
Na wsi.
Dobrze, na wsi. Plasterek dla pani weterynarz. A komu ten plasterek zakleja?
Jakby zranił się kotek.
Aha, gdyby kotek miał ranę. No wiesz, zwierzątkom to się plasterków raczej nie nakleja, więc raczej plasterek odpada, ale jak najbardziej do innego zawodu mogłabyś dopasować. Do kogo na przykład?
Mm, do lekarki.
Do lekarki. Tak jest. O, dobrze, znalazłaś coś jeszcze. A co to jest, Michasiu? Bo widzę, że ogródek.
Ogródek.
No właśnie, może to być jakiś pan ogrodnik, masz rację. I tu dopasowałaś jeszcze, tak? A co to są?
Łopata.
Tak, czyli narzędzia, prawda?
Tak.
Narzędzia. No dobra, szukaj dalej. Mhm. Okej, co tam jeszcze będzie? O, super, co to jest, Misia?
Słoma.
Słoma, snopy siana, bardzo dobrze. To na pewno na farmie. O, a teraz co położyłaś?
Kokardkę.
Kokardkę, dobrze, baletnica ma kokardkę. O, to jest?
Sukienka.
Tak jest, baletnica musi mieć sukienkę. I co jeszcze ta baletnica musi mieć?
Mhm. Aha, to dopasowałaś do farmerki?
Myślałam, że to traktor.
Myślałaś, że to traktor. Tak, pomyliłaś się. Co tu jeszcze może być?
Hmm. O!
O, znalazłaś traktor, dobrze. Farmer jeździ traktorem też, tak jest. Co tu jeszcze może być? O, a to wiesz, co to jest?
Nie.
To jest granat do żołnierza. Można go dopasować. Tak jest. Dobrze. Nie mamy nic do weterynarza. O właśnie, konewka. Tylko że konewkę jak już bym połączyła bardziej z warzywami, żeby podlewać te warzywka, wiesz? Tam po... To są co?
Paletki.
Baletki. One się nazywają pointy, wiesz? Prawidłowo.
Hmm.
Nazywają się pointy. Co jeszcze tutaj może być? No, musimy dopasować jeszcze coś do... Co to jest?
Waga?
Waga. To jest waga. Tylko czy waga będzie do pani?
Tak, bo żeby zmierzyć kota.
Zważyć, nie zmierzyć, tylko zważyć. No dobra, niech ci będzie.
Hmm.
A to co to jest?
Termometr.
O właśnie, termometr. Czy pani weterynarz mierzy temperaturę zwierząt? No pewnie, że tak.
Tak.
Musi zmierzyć. Bardzo dobrze. A to?
Karma.
Karma, jedzenie dla zwierząt. No dobra, pani weterynarz może też potrzebuje.
Mm.
O, a, uciekł nam traktor, tak? Pani weterynarz też potrzebuje. Dobrze. Co my tu jeszcze znajdziemy? No, brakuje nam yy, żołnierza i brakuje nam detektywa. A to co to jest?
Ciąg.
Czołg. To jest czołg. Bardzo dobrze, dla żołnierza. A co może mieć ten pan detektyw? Co ten pan detektyw może mieć?
To jest był budowniczy.
Mhm.
Mm. O!
Kask? Nie, to jest taki kask robotniczy. Dobra, trochę tutaj ci mama pomoże.
U!
O, bardzo dobrze. Co to jest?
Lupa.
Tak jest, lub. Trochę ci mama tu, o, pozabiera. O, dobra, ja już znalazłam następne. No. O, co to jest?
Sprzęty dla zwierząt.
Sprzęty dla zwierząt. Taka waga to bym raczej ją nie dawała, tylko zobacz. O, kładziemy na takim specjalnym stoliczku.
Hm?
Tak jest. Brakuje nam jeszcze tutaj dwóch obrazków tutaj, e, trzech obrazków tu i jednego tutaj. No jeszcze coś poszukaj.
Hmm.
O, świetnie. To jest do żołnierza. A jak się to nazywa?
Kask.
Hełm. Hełm. Żołnierz na głowie nosi hełm. Dobra. To ja to mogę część pozabierać. Co tam jeszcze by nam się przydało? A co ten pan detektyw może mieć? Michalinko. A co to są? Ślady, tropy, tak jest. No pan detektyw takie rzeczy musi wszystko badać, prawda? A na przykład to?
Zdjęcia.
No jak myślisz? Pasują czy nie?
Pasuje.
No to powiedz mi, dlaczego pasują? Dla detektywa.
Mm. Żeby odgadnąć ślad.
No właśnie, na przykład znalazł jakieś zdjęcia i to jest jeden z, z, ze śladów, prawda?
Tak.
No dobra, co, a co jeszcze tutaj możemy do, do tego ogrodnika dać? I jeszcze tutaj udało nam się znaleźć, zobaczcie, kwiatuszki, czyli to wybierasz, że to jest ogrodnik. A to co to jest?
Kamizelka.
Dobra, a teraz co położyłaś? Michasiu?
Hmm.
Co to jest?
Ślad palca.
Bardzo dobrze, to się nazywa linie papilarne, wiesz? I położyłaś jeszcze tutaj do pani farmerki, że co tutaj ma?
Rękawice z kaloszami.
Tak, rękawice i specjalne kalosze takie, tak? Jak idzie, idzie do pracy. No super to dopasowałaś, bardzo fajnie. I tak, kochani, będziemy pracować z następnymi właśnie zawodami, czy, czyli kolejne obrazki będziemy dopasowywać do zawodów. Zaraz z Michalinką tu e, będziemy próbować dopasowywać. Nie, nie ściągaj, trzeba było zostawić to. E, I e, zobaczcie, ćwiczymy nazewnictwo, każde symbole musimy nazwać, elementy na obrazku, dopasować do właśnie zawodu i fajnie właśnie jak dziecko opowiada, co widzi na tym obrazku. Także tutaj skupiamy się na rozwoju mowy i oczywiście na, na symbolach, czyli to, co nam się kojarzy z danym zawodem. Bardzo fajnie, także rozwijamy również myślenie, pamięć, ćwiczymy. Słuchajcie, pomoc naprawdę bardzo fajna, jak najbardziej przydatna. Zachęcam Was bardzo serdecznie, abyście zajrzeli na fanpage, na profil na Facebooku właśnie do Lamimamy i możecie sobie kupić taką pomoc dydaktyczną. My bawimy się dalej, a z Wami już się żegnam i zapraszam na kolejny odcinek.
Cześć!
Cześć!